Cześć, z tej strony matekxdd, a to jest kolejny odcinek z Terrarii. Okej, wracamy na nasz świat. I kontynuujemy naszą przygodę. Okej. Więc teraz tak, na czym żeśmy stanęli? Stanęliśmy na zakończeniu z królikiem. Jasne. Więc teraz zajmiemy się wycinką większej ilości drzew już. Wyrównaniem tego. I będzie więcej timelapsów. Go!
Okej, jako że jest teraz noc i za bardzo wy też nic nie widzicie, jak i ja, to spróbujemy zrobić inny timelapse, czego innego. Znaczy przewinę ten czas, kiedy będzie noc, bo to po prostu jest bez sensu dla was i dla mnie, żebyśmy się z tym męczyli, więc AFK time it is. Okej, więc zrobiłem parę rzeczy off camera, że tak powiem. Tutaj to jest teraz otorczowane i starałem się postawić słoneczniki tak właśnie w takiej samej odległości jak tu, bo jak żeście widzieli może na timelapsie, to próbowałem takie od siebie oddalić, żeby ten buff cały czas był i żeby było to jak najbardziej efficient. Więc teraz w następnym timelapsie, który teraz będzie, to tak. Zetniemy te drzewka i wyrównamy tutaj teren do Crimsonu. I tutaj postawimy taką kamienną ścianę. Zobaczcie, o co mi będzie chodzić. Więc timelapse time it is.
Okej, o, myślę, że to będzie na tyle, co tutaj zrobiłem. Myślę, że tak będzie dobrze, bo tu to drewno zapobiegnie rozprzestrzenianiu się tego biomu w hard mode, a nie chcę tego biomu. Tego biomu chcemy jak najmniej. Więc myślę, że to zrobi swoją pracę. Tu będzie zielone wszystko. O, jak już tam jest. Więc no. Myślę, że to będzie tyle. Dzisiaj była po prostu teraformacja. Taki ładny, luźny, swobodny odcinek. Oczywiście to wszystko będzie w przyspieszonym tempie, wy to wszystko będziecie ładnie widzieć. Ja tutaj się tym męczyłem. 30 minut ponad.
No. Więc jeszcze zrobimy tylko te domki chyba. I na tym zaprzestaniemy dzisiejszą pracę w Terrarii. Popatrzmy. Dobra, jeszcze tak o. Tu 3. Są 3. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bum. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bum. Kiedy 3 razy kliknę w platformę, to są 2 razy drzwi. Czyli potrzebuję tak o. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 drzwi potrzebuję. 9 drzwi mamy tutaj, czyli muszę kliknąć ile? Raz, dwa, trzy, cztery, czyli to jeszcze jest 8 drzwi tutaj. Ok. To jest 9 drzwi tu w tym momencie. Powinno zadziałać. Aha. Powinno wystarczyć. Do dzieła. I starczyło idealnie. Dobra. Jest wszystko, prawie wszystko. Zapomniałem o pochodniach. 6 powinno wystarczyć, ale nie jestem pewien. Nie liczyłem nigdy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No popatrzcie.
Mamy więcej domków. Teraz sprawdzimy tylko, czy wszystkie są suitable. Yes, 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 yes. I occupied, occupied, occupied. Świetnie. Proszę Państwa, pasuje. Jest, wszystko działa. No i to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Ten timelapse nie będzie jakiś taki ultra szybki, bo coś nie wiem, ten odcinek będzie chyba trwał 10 minut, jakoś tak około. Mi to zajęło około 40. Dobrze, więc to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. No i trzymajcie się, do usłyszenia. Królik.